Donosicielstwem, tylko było tajnymi współpracownikami służb specjalnych. O tyle w Polsce ten procent był poniżej jednego. Natomiast, natomiast w, w elitach ten procent był o wiele, o wiele większy. I to dotyczy wszystkich dziedzin życia. I na przykład teraz, kiedy wychodzą między innymi, są opracowywane jakieś to działania bezpieki wobec Kościoła katolickiego, to się okazuje, że wśród proboszczy tych, w ogóle proboszczy, prawda, na prowincji, ludzi współpracujących, księży współpracujących ze Służbą Bezpieczeństwa było, był znikomy procent i ten procent niestety niepokojąco rośnie im, im wyżej. To samo dotyczy, dotyczyło kadry naukowej na wyższych uczelniach. Tutaj rok sześćdziesiąty ósmy uświadomił władzy, że, że niestety ten personel <laughs> akademicki bardzo często stawał po stronie studentów, że oni mają, że władza ma dość nikłe, nikłą wiedzę o tym, co się, co się dzieje w środowiskach akademickich. I od sześćdziesiątego ósmego roku zaczyna się, co jest zadziwiające, wszystkim się wydaje, że czasy stalinowskie były najgorsze. Pod tym akurat względem czasy stalinowskie jeszcze nie były najgorsze. Młodzież na uczelniach wówczas jeszcze była kształcona przez ludzi, którzy z konieczności, prawda, nie było innych, którzy kończyli jeszcze Politechnikę Wrocławską, Warszawską, Uniwersytet Warszawski i tak dalej, Uniwersytet Jana Kazimierza we Lwowie. Oczywiście bezpieka robiła co mogła, żeby ich jak najszybciej wymienić, ale jednak ci ludzie wychowani jeszcze w drugiej Rzeczpospolitej, mimo woli, nie mimo woli, ale, ale świadomie, zaszczepili tej młodzieży jeszcze jakieś zasady. Moja siostra, która studiowała historię, to mówiła, że jej profesorowie, studiowała trochę w Krakowie, trochę we Wrocławiu, to mówili jej, nie ma, nie ma teraz dobrych czasów, czy im mówili studentom swoim, nie ma dobrych czasów w tej chwili na wolne badania historyczne, ale waszym zadaniem jest zabezpieczać źródła, bo źródła są niszczone, będą niszczone i, i, i po prostu trzeba je zabezpieczyć, bo może przyjdą czasy, kiedy wy będziecie mogli zacząć tą historię badać, pisać, publikować.
Od sześćdziesiątego ósmego roku, jak Państwo pamiętacie, na uczelniach wprowadzono y, przyspieszone awanse docentów mianowanych. Andrzej wtedy pracował na Politechnice, mówił, że y, nazywano ich, y, tych, tych docentów nazywano docentami marcowymi i, i studenci chodzili za nimi i miauczeli, y, że to niby tacy marcowi jak te koty. I od tego czasu, ja uważam, zaczęło się lansowanie, kreowanie ludzi, ludzi posłusznych, ludzi, którzy nie mieli większych skrupułów, żeby przy, przy pomocy no, dopingu <laughs> nie, nielegalnego, czyli wspomagania przez bezpiekę, robić karierę, omijając, spychając na margines, na margines kolegów. A ponieważ te represje były jakby tak nie bardzo widoczne, nie bardzo ostre, yy, zaczął się taki niebezpieczny okres, kiedy w zasadzie tą współpracę z bezpieką yy, traktowano jako coś takiego mało ważnego, nieistotnego. Yy, I teraz jak Państwo czasami widzicie, że ujawnia się jakiegoś, jakiegoś T W, tajnego współpracownika, to on mówi, ja nic takiego nie robiłem, no ja chciałem dostać paszport, chciałem wyjechać, chciałem pisać prace naukowe, no nie dało się inaczej, to, to im podpisałem, ale co ja im tam opowiadałem, właściwie tu nic im ważnego nie mówiłem. No już w pewnym sensie ten taki y, kręgosłup moralny tych elit w tym momencie, uważam, został złamany. No bo jednak jakby na to nie patrzeć, no była to współpraca z, z, z policją państwa totalitarnego, w dodatku y, y, okupującego nas, to znaczy w tym sensie, że był to totalitaryzm narzucony, system narzucony przez, przez Związek Radziecki. Proszę? Zewnętrzny system. Y, I, i ta, to takie łagodne przyzwolenie powodowało, że, że coraz większa ilość ludzi uginała się i proszę nie wierzyć naprawdę w rzewne opowieści, jak to ich zmuszano, bito, wyrywano im paznokcie, bo takie opowieści to mogą dotyczyć tego pierwszego okresu czasów stalinowskich. Rzeczywiście wówczas, aby uzyskać przyznanie się do winy, do win niepopełnionych, na przykład do uczestnictwa w zbrojnej organizacji jakiejś grupki młodzieży, która, nie wiem, ulotkę wydała jedną, żeby wymusić obciążające zeznania, zeznania obciążające aresztowanych kolegów, bezpieka rzeczywiście dopuszczała się, dopuszczała się tortur, dopuszczała się powiedzmy, przemocy fizycznej, autentycznie, autentycznie być może trudnej do, do wytrzymania. No, ja nie, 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 nie podejmuję się sądzić ludzi, którzy złamali się w więzieniach ubeckich, złamali się w więzieniach stalinowskich. Ale jeśli chodzi o ten okres, kiedy już działała Służba Bezpieczeństwa, to po prostu w takie opowieści nie wierzę. Owszem, ludzie byli, byli w czasie działań opozy- opozycji, byli w czasie, byli bici, zdarzały się, zdarzały się akty przemocy, zdarzały się skrytobójstwa. Ja nie twierdzę, że to jądro zbrodnicze systemu, że ono, że ono się rozpłynęło, że ono, że za tą łagodną niby twarzą systemu kryło się twarde jądro y, zbrodni. Y, y, sposób pacyfikowania wystąpień robotniczych, tych ulicznych, no to jest Państwu znany, ja nie muszę się do, odwoływać tutaj do, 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 do żadnych tam nawet specjalnie opracowań, opracowań I P N-u, bo mniej więcej te, te zagadnienia już są, znaczy są po prostu znane. Jak tłumiono, jak tłumiono w roku siedemdziesiątym szóstym, w roku sześćdziesiątym ósmym, w roku siedemdziesiątym. Jak tłumiono te masowe wystąpienia, powiedziałabym, uliczne. Ale działania I P N-u pozwalają dostrzec zupełnie i w, w innym świetle zobaczyć również te takie ważne, wydawałoby się nam, że całkowicie dobrze znane daty w naszej ostatniej, najnowszej historii. Przez długi czas myśmy przecież w Gdańsku interesowali się również wszystkimi wydarzeniami, które się działy w Warszawie. W sześćdziesiątym ósmym roku Gdańsk wydawał nam się miastem absolutnie wyjątkowym, ponieważ no między innymi dzięki, dzięki wystąpieniu Andrzeja na, na Politechnice Gdańskiej, y, tam y, y, doszło do, do, do czegoś, do takiego zbratania się, można powiedzieć, robotników ze studentami, ponieważ studenci zaprosili robotników na wspólny wiec i generalna bitwa, która odbyła się w Gdańsku, to była bitwa między no, głównie młodymi robotnikami, którzy podążali ze stoczni remontowej północnej i gdańskiej, te, w Gdańsku te wszystkie trzy stocznie obok siebie, na wiec na Politechnikę.
I wydawało nam się, że Gdańsk jest miastem wyjątkowym, ponieważ słyszeliśmy, że w innych miastach do żadnego takiego jakiegoś porozumienia nie doszło, a wręcz przeciwnie, robotnicy, prawda, poszli bić studentów. A w ogóle to, że, to, że całe wydarzenia marcowe to, był, to, był, to były wydarzenia na Uniwersytecie Warszawskim, których głównymi bohaterami był Michnik, Szlajfer i nie pamiętam ktoś tam jeszcze, a chodziło jeszcze o to, żeby Zambrowski wrócił do biura, oczywiście do biura politycznego. I taki mniej więcej, aha, jeszcze chodziło o represjonowanie Żydów. Taki mniej więcej obraz tych wydarzeń przedstawiali, w popularnej opinii taki obraz tych wydarzeń był powszechny.